Witajcie w poranku z vanlife'em, czyli 10-minutowej serii do posłuchania przy robieniu śniadania właśnie o vanlife'ie. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać 8 propozycji na super prezent dla vanlifera, ale też dla podróżnika. Zresztą może to być też prezent dla Was <laughs> samych. Słuchajcie, to są rzeczy małe, które mieszczą się dosłownie wszystkie w takiej torbie. I już Wam powiem. I to są rzeczy, które ja osobiście testowałem i po prostu je uwielbiam i myślę, że spodobają się właśnie każdemu, kto siedzi w vanlife'ie. Będzie lista przypadkowa, to nie jest, że pierwsze jest najważniejsze. Wyciągnijmy z tego wora oczywistą rzecz, ale wiem, że nie wszyscy ją mają, czyli ręcznik szybko schnący. Oprócz tego, że on zajmuje bardzo mało miejsca, bo to jest miejsce, tyle zajmuje to taki ręcznik do twarzy, a jest naprawdę duży. To jest akurat ręcznik nie z Decathlona, tylko z Goadura. Kosztował jakieś chyba 5 funtów po promocji jakiejś, czy z kartą. I po prostu jeżeli ja się wykąpię, skoczę do tego jeziorka, które jest za mną, wezmę, popływam w tej zimnej wodzie i ja go wystawię po prostu na lekki wiaterek, to w ciągu godzinki to potrafi być suche. A jak mieszkałem w kamperze moim pierwszym, to jak miałem normalne ręczniki, to one potrafiły brać i schnąć na drugi dzień i na drugi dzień były jeszcze mokre. Dlatego szukałem rozwiązania i to było wspaniałe rozwiązanie. Także ręcznik szybko schnący, ale ten z taką fakturą gładką, a nie z takim miśkiem, bo on, po prostu ja ich nie lubię, tak? Więc to jest pierwsza propozycja. W opisie tego filmu dam Wam akurat linka do Amazona, bo tam ostatnio też zamawiam dużo rzeczy i możecie sobie je zamówić. <clears throat> Kolejną rzeczą jest to, co tutaj może być? Co może być w takim fajnym, małym etui? Słuchajcie, jest to palenisko. Tak, dokładnie, palenisko. Nie będę tego rozkładał, bo mamy tylko 10 minut na te wszystkie propozycje, ale pokażę Wam tutaj zdjęcia i naprawdę robi robotę. Fajnie się pali, zazwyczaj się mało dymi, dlatego że bardzo dużo tlenu idzie od dołu, więc polecam. Każdy to może sobie zmieścić, nawet do plecaka by trzeba było. <clears throat> I to kosztuje od 8 do 15 funtów, w zależności jaki rozmiar. Ja mam akurat ten rozmiar troszeczkę większy. Jeszcze miałem z taką matą na ziemię, która po prostu zapobiega temu, żeby się trawa spaliła. Ale naprawdę mega fajna rzecz, szczególnie, że pod tym ogniskiem, bo to jest taki jakby stołeczek się rozkłada i u dołu można wysuszyć rzeczy. To jest mega fajna rzecz. I to jest łatwiej się suszy rzeczy niż na przykład przy normalnym ognisku. To odłożę sobie na bok.
Dobrze, niech będzie teraz powerbank. O powerbanku już Wam ostatnio mówiłem, więc powiem Wam tylko tak na szybkości. To jest niezwykły powerbank, bo on ładuje z prędkością o 87 watów, czyli generalnie w pół godzinki potrafi naładować większość telefonu, tam do 50, może 80%. I ma 10 tysięcy amperogodzin, więc też jest pojemnym powerbankiem. Jeżeli podróżujesz z plecakiem, to na 2 dni taki powerbank Ci wystarczy. Jeżeli narobisz zdjęcia, jeżeli po prostu latasz dronem, czy jeżeli po prostu używasz nawigacji, potrzebujesz coś pewnego, to jest super. Jest firma Anker i robią super robotę. Także to jest kolejna propozycja. Kosztuje około 50 funtów. Też będzie link w opisie tego filmu. <clears throat> Kolejna rzecz, niby błaha, taka oczywista, ale jak spotykamy się z innymi ludźmi przy ogniskach, to ludzie tego nie mają i oni zdziwieni są. Czyli widełki do ogniska rozkładają się w ten sposób. Te konkretne mam już drugi rok, są w porządku, nie łamią się. Oczywiście to jest na takie ognisko, wiaterek troszeczkę zawiał, to jest na takie ognisko właśnie małe, do kilku osób. Jeżeli robimy takie wielkie ognisko czasami na zlotach, no to już potrafi być za krótkie, ale generalnie składa się fajnie, zajmuje mało miejsca i paczka takich widełek kosztuje też około 8-10 funtów. Link też macie w opisie. Ostatnio zamawiałem sobie właśnie nowe, bo z tej paczki, którą ja sobie zamówiłem 2 lata temu, to są ostatnie, które mi zostały, bo mi wyszły. Bo ktoś sobie, a zapomniałem oddać, może następnym razem ci oddam, tak dalej. I ostały mi się jedne, więc zamówiłem sobie kolejną paczkę. Kolejnymi tutaj rzeczami. To może w takim razie powiem o czapkach. Słuchajcie, czapki van life'owe, to jest biała, mam jeszcze w tym roku czarne do zakupienia. Są w linku w opisie. Do tego jeszcze jest taka naklejka vanlife. Jak tu widzicie, jest taki czarny napis. Może na niebieskim słabo widać, ale to jest właśnie mała naklejka, to jest duża naklejka i taki zestaw właśnie małej, dużej naklejki van life'owej na fajnie papierze właśnie transferowym, żeby to wyszło fajnie równiutko. Razem z czapką możecie sobie zamówić, jest link też w opisie. I przede wszystkim, jeżeli ktoś próbował sobie zamówić ostatnio i nie było możliwości, to update'owałem magazyn na mojej stronie i możecie sobie dokupić, bo zostało jeszcze dosłownie kilka ostatnich sztuk i to są ostatnie sztuki w tym roku. I one są mega, mega ciepłe. Tak jak mówię, czarna, biała, pomarańczowych nie ma w tym roku. Dobra, to schowam. Także tutaj jeszcze kilka sztuk zostało dosłownie.
Tak, ja sobie wracam do mojej pomarańczowej, z której mnie możecie bardziej kojarzyć. Dobrze. Kolejne rzeczy to jest czołówka. Ta czołówka jest na baterię i problem z tym, że one się dość szybko rozładowują. To są baterie, trzy małe paluszki i dużo lepszy byłby pomysł z taką porządną czołówką na USB-C, żeby było szybko ładowane, żeby po prostu można było długo świecić. Także ja jeszcze nie kupiłem sobie innej, ale taki prezent bym chętnie dostał, <laughs> jeżeli by ktoś chciał mi sprezentować. To coś takiego bym potrzebował. Z tego wszystkiego zapomniałem Wam powiedzieć o jednym z prezentów, czyli taką gift kartą do National Trust. Możecie ją wtedy wydać na przykład na taką kartę całoroczną, którą można wykorzystywać na przykład jako wejściówkę do zamków, ale także przede wszystkim na darmowe parkingi National Trustu. Ja osobiście już mam od roku taką kartę, w sumie od 2 lat taką mam kartę i po prostu jak często jeżdżę i parkuję na przykład w okolicach Poole jest dużo parkingów, przy Poole Harbour, przy Old Harem Rocku, to tam są parkingi National Trust i normalnie musiałbym zapłacić za parking między 3, czasem 5, 6 funtów, a z tą kartą mam darmowe. I jak samo na zamki wszystkie National Trustu mogę wejść za darmo, więc taką gift kartę za 20 funtów, czyli nie zatankujecie przede wszystkim, możecie ją komuś podarować i może ktoś może sobie ją wykorzystać na wejście na przykład jednorazowe, a może właśnie na zakup takiej całorocznej karty. Także taki pomysł na kartę podarunkową do National Trustu. Damy trochę niżej. A z tym Bristol pozdrawiam.
Kolejnym pomysłem są ciepłe, grube, wełniane skarpety. Te wełny nie mają, więc muszę znaleźć je w internecie.
Ale to jeszcze nie koniec, taki by może niespodzianek, dlatego że taki mam prezent dla Was. Dla wszystkich osób, które zamówią te czapki z mojego linku, to na święta wybiorę jedną osobę, której po prostu podaruję te czapki. Czyli generalnie zwrócę te pieniądze, które zapłaciliście za czapki. Czyli będzie losowanie z wszystkich osób, które kupiły w grudniu czapkę właśnie z zestawem naklejek, no to właśnie jedna osoba zostanie zwrócone te wszystkie pieniądze i to będzie taki właśnie mój prezent. I widzimy się już jutro w kolejnym odcinku z samego rana. Jeżeli macie jakieś propozycje na kolejne tematy, na kolejne osoby, z którymi zrobić wywiad, to napiszcie w komentarzu. Tymczasem zapraszam Was do tego filmu i do tego filmu i widzimy się już jutro.